Gdyby wzrok mógł zabijać, obaj by nie żyli.
Siemaneczko, bonus B G C z tej strony. Właśnie wracam z treningu, zapierdalałem ostro na macie. Jak widzicie, born to fight, urodzony wywalczyć, lecimy z tematem.
Obce hordy nieprzyjaciela nacierały z tamtego kierunku. Pod wzgórze już nie podeszły. Gdy zobaczyli, że wszyscy są na pozycjach, skręcili w prawo i poszli do domu. Yes, is descendant greatest Genghis Khan.
Mały, a później sobie pas.
Jebana. Michael, schowaj się, kurwa. Kurwa.
Mówię o utworze Krzysztofa Krawczyka, Mój przyjacielu. Wyjdziesz przy tym utworze, Marcin?
Nie potwierdzam, nie zaprzeczam, ale święty pamięci Krzysztof będzie w niebie zadowolony.
A czasami się czuję trochę bardziej kobieco. Ostatnio mi trochę prolaktyny wybiło, testosteron spadł i jakoś wpadł taki pomysł i sobie zrobiłem kucyki. I się tak fajnie czułem. Dzisiaj co prawda, jak wychodziłem z domu, zapomniałem zabrać kucyków, więc jestem normalnie. No ale ostatnio się trochę czuję bardziej push Barbie niż push barber.
A co masz do sztucznych cycków? To, że mam sztuczne cycki, to jestem mężczyzną?
Po prostu nie masz na, na...
Jesteś na sparring? Czy coś na dole czeka? Czy coś na dole czeka?
Policja, policja, policja!
Dariusz Darolew Kaźmierczuk!
Najman, Najman, wyzywam cię na pojedynek. Z wiedzy o polityce się boję, ale możemy się napierdalać.
Don't worry, because your Caesar is fine. You must remember that we never give up.
Mógł tutaj skrobnąć, nie, że yy, deklarujesz się, że oddasz te pieniądze do, do końca miesiąca, jak nie, to w przyszłym miesiącu będziemy się mogli zająć pieniądze z wypłaty z Prime'u.
Tak już bardzo oficjalnie, bo, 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 bo poprzednio to nabrało takiego złego oddźwięku, jakbyśmy coś wymuszali.
Trybson cię dojeżdża. Widzę taką laskę i mówię, o, ona jest moja.
Po prostu użyta dynamika.
Ale weź no
dobra, jeszcze raz, dobra, przestań, przestań. Żeby wyszła.
No.
Przechodzimy, sadzamy, tu wy...
Ale to w złą stronę teraz kręcisz.
No tu musi być, Tu i stąd poprzez dźwignię do góry.
no. No, weź no.
Widzisz?
No,
no przewróć się do przodu. Fajnie w tą stronę.
No ale widzisz, jak wyszedłem?
Jesteś nieskoordynowany.
<laughs> Właśnie w dobrą.
To na nóżkę, tu do góry.
nie, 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 gamer, gamer, nie noga.
A ty teraz Mariusz rozerwał ten klincz. Low kick, pierwsza klasa. Wejście do nogi! Jest Mariusz z góry! Ależ
Pudzian bije młotki, jeden, drugi, trzeci, czwarty. Tylko żeby nie zapamiętał się w tej walce, no może jeszcze dźwignię pociągnie. Pudzianowski na górze, Pudzianowski atakuje.
Musi minąć tą zasłonę z rąk rywala.
Polska górą!
Polska górą!
Wiemy, że nie uderzysz Marcina, myślę, że Marcin...
Ale co ty kurwa pierdolisz? No niech próbuje kurwa.
Znaczy...
No kurwa ci kurwa wy ci kurwa już leżą. Ja mam tatuaże iście więzienne, a ty masz tatuaże iście kurwa z choroszczy.
A jak?
Kto ci to, to, kto ci to dzierał?
Kuzyn twój.
No, no właśnie, no właśnie, no. Wychwyciłbym mu dwie nogi, przewrócił i ubiłbym go na ziemi.
A Kasjo idzie do przodu. Co, po co?
Co, co się, co tu się stanęło?
I najmocniej.
Wkładałeś swój łysy łeb Kasjuszowi między nogi, kurwa. Próbowałeś go w ten sposób obalić, kurwa. Potem kopałeś, kurwa, w walce.
Cymbale nawet nie wiesz, co to jest obalanie, dlatego cię wszyscy tak napierdalają po tym łbie, bo ty nawet nie wiesz, co to znaczy obalać. Dla ciebie obalenie to wsadzenie łba między nogi, dlatego cię wszyscy napierdalają.
Wow, wow, wow. Wsadziłeś to ty sobie Kasjusza.
Dlatego cię wszyscy leją po tym pustym łbie, rozumiesz? Bo ty nie umiesz tego, ty nie wiesz, co to jest. Dla niego obalenie to jest wkładanie nogi między tego, głowy między nogi.
wow.
No,
no ale przecież to robiłeś, idioto!
Cymbał wyjątkowy.
Cymbale.
Wyjątkowy. Pokaż, że umiesz pisać.
Bomba.
Da, daj tam swoją kredkę.
Nie tak mówiłem. Nie umie pisać, on nie rozumie w ogóle słów, liter, nie ma takiej możliwości.
Jedyna szansa. Oj, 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 oj! Oj, oj, oj.
Dobra, rozmawiaj.
Jestem, jestem, wiesz, chuj wiekiem nie będę ciebie bił.
Dobrze.
Poczekaj chwilę, podirytowało cię to,
Może zostajmy.
Tak. Kurwa, to była walka. Jak chcę na farcie, no to możemy zaraz tu wyjść na bok i pokażę mu, że to nie jest fart. No i tyle, no.
Dobra, zamknij się, zamknij się, bo nie mogę wywiadu udzielić. Nie, No nie, a co nie pierdolisz, a co ci się pasuje?
Ty pierdolisz. ja Mam wywiad, kurwa.
Zamknij pizdę, kurwa, a to nie, A to ci nie pasuje?
tak samo jak ty, kurwa, mam wywiad. Mam, nie pasuje.
To ci nie pasuje?
Kurwa.
Jeszcze chciałbym zdradzić Dominikowi pewien sekret, jeżeli chodzi o walkę z bombą. W ostatnich miesiącach jedyne treningi bomby w celi polegały na tym, żeby nie oddawać pleców, więc raczej ciężko będzie o duszenie zza pleców w oktagonie. Kończąc...
Dobra, spokojnie, no.
Nie no kurwa Paweł, mówiłeś, wiesz, no, że go kurwa tu nie będzie.
To faktycznie jest ten trop?
Que demande. Que demande.
Okej, rozumiem.
Ce n'est pas sens le sujet de, de, de public discussion de provocateur. Coup de main.
A coup de main co to znaczy?
Nie coup de main, nie ma takiego coup de main. To, że idioci, to, że idioci przekonwertowali to jakieś coup de main. Coup de main.
Red, ty mówisz, że rozumiem dobrze po francusku.
Ja zdałem maturę.
Jacek był w Legii, też gada po francusku, no to pogadaj coś z nim, to pokażcie francuski, no.
No ale no, nie gada po francusku, no.
Mógłbyś rozwiązać te kultowe teksty.
No właśnie.
No ja myślę, że generalnie...
No, jakieś pytanie Jackowi, no.
Nie, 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 ale bo słuchałem, jak odpowiadał temu...
I co odpowiedział?
Nic, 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 nie ma słowa.
odpowiedział,
Ale coup de main, myślę, że najbliżej jest coup de main, czyli tak naprawdę pomoc. Jak powiesz po...
Kto pyta, no, coup de main.
Nie kto pyta, tylko że na przykład po francusku, tak?
Dobra.
J'ai la voiture qui est cassée, est-ce que je peux avoir un coup de main? Auto mi się zepsuło, czy mogę mieć pomoc?
Coup de main. Coup de main.
Nie zasłaniaj, bo to jest wstyd, kurwa, rozumiesz? Kurwa, tego ryja. Rozumiesz? No. Zasłaniasz się cały czas o dziecku gadasz, kurwa, idioto, nie? No. No. Co knurze, kurwa? No. Cały czas gadasz o tym dziecku, kurwa. Z szacunku dla niego byś nic o tym nie mówił. Nie zasługujesz na to, żeby ci pola dać w klatce, kurwa, nie?
Które słowa najbardziej e, ze strony właśnie Adriana Ciosa cię zabolały? Jedno takie największe.
No na mamę mi wjechał. I ogólnie gada kłamstwa, nieprawdę. Mnie wkurzył bardzo.
Rozwal Co?
Łukasz! Łukasz!
No co, kurwa?
Bo zaraz wyjdziesz.
Jabłko jebana.
Wiesz co ci powiem?
Nie, Łukasz. Easy, easy, easy.
Spokój, bo jak siedziałaś ty.
Staniecie? Tak, zaraz będziesz mógł mówić. Stańcie do face to face.
Mm, jest bliżej.
dwadzieścia sekund, ty kurwa lebiodo, dwadzieścia sekund. ty Kurwa, ty wyglądasz kurwa jak, nie wiem, babka od Niemca kurwa.
Dobrze mówisz.
Kurwa, to było soczyste.
Piotr Bestia Piechowiak! Steka jak rozpierdala pasztet. Rozumiem, że to jest wyzwanie na pojedynek następny, tak? No więc moi drodzy, nie mogę po takiej dyskusji tej walki nie przyjąć. Wezmę tą walkę, natomiast osobiście myślałem, że zoo zamykają w Trójmieście o godzinie osiemnastej. Ale oczywiście tą walkę przyjmuję, pomimo tego, że jeden czy drugi osioł wyszedł na wolność. Wszystkiego dobrego!